Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj przychodzę z wynikami rozdania. Powiem Wam, że zostawiliście mnóstwo komentarzy, co mnie bardzo, bardzo cieszy i też co mnie, muszę Wam powiedzieć, motywuje do tego, żeby za jakiś czas znowu zrobić dla Was jakiś fajny konkurs. Przeczytałam wszystkie te komentarze, zobaczyłam, kto mnie obserwuje i tak dalej i wybrałam jeden komentarz i jedną osobę, którą chciałabym, żeby wygrała. Najpierw wybrałam, wiecie, 5 najlepszych według mnie, posprawdzałam pewne rzeczy, tak jak było w regulaminie i na końcu wybrałam jedną osobę. Dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Mam nadzieję, że w kolejnym wygra więcej osób, ale wiadomo, zawsze jest jeden zwycięzca, albo wiecie, jak jest więcej rzeczy do rozdania, to więcej osób może wygrać. W każdym bądź razie już Wam pokazuję ten komentarz, żeby było też pokazane, że konkretna osoba wygrała i też chciałabym, żeby ta osoba napisała komentarz pod tym filmem, że tak, to ja wygrałam. Później niech odezwie się do mnie na maila, bo musimy wymienić się oczywiście adresem, który ja przekażę marce Garret i przesyłka przyjdzie od marki Garret bezpośrednio do tej osoby. To może oczywiście chwileczkę potrwać, bo mamy jeszcze okres świąteczny i sylwestrowy, więc proszę się uzbroić w cierpliwość. Będzie mi też mega miło, jak osoba, która wygra i otrzyma szczoteczkę, wrzuci mi chociaż na Instagrama zdjęcie, czy napisze wiadomość, że dotarło, że jak jej się sprawdza i ogólnie to będzie bardzo miłe, bo czasami jak robię konkursy i później, wiecie, nie ma żadnego odzewu, nawet że paczka dotarła, to jest to takie trochę słabe. I wtedy nie wiem, wiecie, czy ktoś jest zadowolony, czy nie. No dobra, w każdym razie ogłaszam wyniki. Najpierw przeczytam, a potem Wam powiem, pokażę na ekranie, kto konkretnie wygrał. Wygrała Malena. Napisała taki komentarz. Szczoteczka Garret. Biorę udział w rozdaniu. Mam skórę delikatną i wrażliwą. Moja cera nigdy nie była idealna i dużo jej brakuje, żeby była taka, jaką bym chciała. Szczególnie w ostatnim okresie to się dodatkowo pogorszyło przez COVID, bo trzeba nosić maseczki i przez to moja cera się jeszcze bardziej zanieczyściła. Taka szczoteczka od dawna mi się marzy i bardzo by mi się przydała w osiągnięciu wymarzonego efektu i zadbaniu bardziej twarzy. Coś tutaj zabrakło. Szczoteczka jest bardzo fajna dla skór wrażliwych, więc mi by się idealnie przydała. Na zwiększenie jakiejkolwiek szansy profil Garret zaobserwowany i dużo zdjęć polubionych. Także gratuluję bardzo serdecznie, Malena. Powiem Wam, że bardzo dużo osób pisało o problemach ze skórą przez noszenie maseczek. W 100% Was rozumiem. Ja nosiłam teraz ostatnio więcej maseczki i dzisiaj mi jakiś nieprzyjaciel wyskoczył, ale też myślę, że przez to, że niestety, ale jadłam w święta mnóstwo słodkiego, a u mnie objawia się jedzenie dużej ilości słodyczy tym, że pojawi się tam jakiś nieprzyjaciel. Także gratuluję jeszcze raz, cieszę się Twoim szczęściem. Napisz do mnie, napisz komentarz pod tym filmem, może go, wiecie, dodam na górze, żeby inni też widzieli. I teraz pokażę Wam, który to komentarz konkretnie wygrał.
I tutaj osoba. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Witam Was w pierwszym vlogu po świętach. W drugi dzień świąt nic nie nagrywałam, w pierwszy dzień świąt nic, totalnie w ogóle zero i powiem Wam, że to było super. Odpoczęłam, chociaż już wczoraj brakowało mi, chociaż wiecie co, żeby trochę pomontować. To jest tak, że po prostu człowiek się przyzwyczaja do czegoś i później mu brakuje. Święta spędziliśmy fantastycznie, byliśmy na pasterce, śpiewaliśmy kolendy, były fajne niespodzianki, fajne prezenty, fajna atmosfera. Pobawiliśmy się mega. Jak widzieliście, bo raczej ten film będzie przed tym, to dzieciaki dostały od nas też niespodziankę. Zaprosiliśmy dzieci z rodzinki, Ewę i Jasia, znacie ich z filmów kiedyś, występowali u nas dosyć często i przyjeżdżają do nas. I przyjeżdżają do nas dzisiaj, mamy 10:41, mają być o 12, około 12, może się spóźnią. Pogoda jest średnia, więc mogą być korki na mieście i tak dalej i poza miastem także na autostradzie. Więc spodziewam się ich później. Ja za chwilę jadę do sklepu, brakuje mi trochę rzeczy, wiecie, po świętach. Świeże pieczywo, jakieś tam po prostu przekąski. Nutellę też muszę w ogóle kupić, bo na pewno będą naleśniki, bo dzieciom też obiecałam, więc z owocami naleśniki, coś takiego. Zostało nam jeszcze trochę jedzenia ze świąt, ale chce nam się zupy, więc nastawiam szybciutko na zupę, na pomidorówkę. I wiecie co? Chce mi się pomidorówkę z ryżem. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że to jest taka gorsza wersja pomidorówki, ale my tak dawno nie jedliśmy. Może zrobię i makaron, i ryż jeden, wtedy będzie do wyboru. O, może tak zrobię. Co, Rabulku? Rabuś się odzywa, Rabuś też zachwycony ogólnie prezentami i świętami. Dziewczyny już powstawały, mają poogarniać teraz pokoje. Matysia się kąpie, za chwilę zmieni pościel. Mamy też zrobione soki świeże na dzisiaj. Będzie rozwiązanie na pewno konkursu w tym vlogu. Tak, dopiero w tym. No ale dlatego, że święta i te vlogi świąteczne, to ja nie chciałam już mieszać, wiecie, innych spraw. I powiem Wam, że cały czas używam tej szczoteczki z Garret i jest rewelacyjna. Dajcie mi znać w ogóle, czy pojedliście w święta, bo ja się objadłam naprawdę. Jeszcze o ile w Wigilię tak się nie nafutrowałam, to później odbiłam sobie ciastami Raffaello i wszystkim, ale dobrze. Ja i tak od nowego roku planuję odrobinę znowu się wziąć za siebie, dobry miesiąc i półtora, żeby tak trochę się oczyścić. Brakuje mi też już ćwiczeń, wiecie, no po tej chorobie też w ogóle nie było energii do ćwiczeń i tak dalej. Więc chcę to nadrobić. No i tyle, witam się z Wami. Tyle rzeczy chciałabym Wam poopowiadać i tak, wiecie, wtrąciłam z kilku tematów kilka rzeczy. No ale ogólnie ten vlog będzie z tego, że mamy dzieci, mamy plany z dzieciakami, coś fajnego porobić, bo są ferie, tylko pogoda nam nie dopisuje, bo leje za oknem. Jest szaro, buro i ponuro. A Wy w Polsce mieliście mega święta, mieliście święta ze śniegiem, także super, cieszę się, że mogliście chociaż wy skorzystać. Co, Rabulku? Gdzie ty jesteś, że tak miał kusiasz? Rabuś!
No tak sobie powiedz, marudzę. Czemu marudzisz? Aha, po prostu musisz. No Rabuś po prostu chciał się pewnie z wami przywitać, stąd te marudzenie. Dobra, nastawiam zupę, kroję warzywa i widzimy się później. Wróciłam niedawno, moi drodzy, ze sklepu. Doprawiłam właśnie zupę, zaraz wołam dzieci, mamy już dzieci, przyjechały do nas, bawią się na górze. Co jakiś czas słyszę, jak się śmieją głośno. I chyba pójdziemy do kina na Spider-Man czy Batman? Spider-Man i to jest chyba nowość jakaś. Nie gra za dużo, wiecie, fajnych filmów teraz. Dzisiaj jest w ogóle Bank Holiday, więc u nas jest sporo rzeczy pozamykanych, więc myślę, że ten repertuar i tak jest taki trochę średni. No, także zaraz zawołam dzieciaki na zupę. Powrót do takiej normalnej rzeczywistości, czyli też już pranie czekało, jedno, drugie, mam prasowania trochę. Nałożyć dzieciakom makaron, bo w końcu makaron zrobiłam, nie ryż, bo ryżu nie miałam, kupiłam w sklepie dopiero jak byłam. I w ogóle a propos maseczki, bo Wam mówiłam, nie miałam maseczki, chodziłam po sklepie, nikt mnie o nic nie zapytał. Chciałam pójść do kas, bo tam często leżą przy kasach, kupić maseczki. Nie udało mi się kupić, nie było, więc w sumie co miałam zrobić? Nie było maseczek, nie miałam maseczek. Nikt mnie o nic nie pytał, nikt, a byłam chyba jedyną osobą w sklepie, która nie miała maseczki. Fajnie, że właśnie w Anglii jest tak, że no wiecie, nie gania Was ochroniarz, jak nie macie maseczki, ani nie, raczej nie dostaniecie też kary, jeśli nie macie tej maseczki. Tu nasi goście zajadają zupkę, cześć! Smacznego!
Dziękujemy.
Będziecie nagrywać jakiś film fabularny, dokument czy śmieszny? <laughs>
Jakiś challenge.
Zabieram się pomału, moi drodzy, za robienie drugiego dania, takiego popołudniowego, zanim pójdziemy do kina. I już pokroiłam owocki dla dzieciaków i będą naleśniki na słodko z owocami. Możliwe, że będzie jakaś polewa, jakiś biały serek, dżemik, możliwe, że też będzie Nutella. Każdy sobie wybierze, co tam będzie chciał. Także mam jeszcze trochę czasu, więc zaczynam przygotowywać te dodatki. Zgaduję, z czym sobie robicie pierwszego naleśnika. Strzelam, że każde dziecko wybrało Nutellę.
Tak.
Z czym masz?
Mama, to z kropkami samymi z custardem na górze i z jeden blueberry.
Naprawdę? A najbardziej, Matysiu, po tobie bym się spodziewała, że będzie tam Nutella. Po niej najbardziej, naprawdę. O.
No ale nie chciało mi się już czekać.
Smacznego.
Dziękujemy.
Jesteśmy właśnie pod kinem. Nie było miejsca, co? Tyle ludu, nie było gdzie zaparkować.
W ogóle.
No. <laughs> I musimy w maskach iść.
And we look kind of like...
Na co idziecie do kina?
Spider-mana. Nowego Spidermana. Nowego Spidermana.
Spider-Man! <laughs> I tak jest na parkingu. Nie ma w ogóle wolnych miejsc. Wszyscy chyba dzisiaj pomyśleli o pubie albo o kinie. Zbieramy się na film.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. Korzystając z tego, że dzieciaki są po śniadaniu i poszły się pobawić, to pokażę Wam zamówienie z SHEIN. Postaram się to zrobić tak krócej, bo we vlogu. Wrzucę Wam przebitki ze świąt, bo nosiłyśmy dwie rzeczy z Lilą, więc już nie będę ich teraz przymierzała. Są to rzeczy dla mnie i dla Lileczki. Tak szybciutko. Pierwsza rzecz to właśnie będzie garniturek i on jest z takiego trochę śliskiego jakby materiału, ale to absolutnie nie jest materiał, moi drodzy, taki nieprzyjemny, sztuczny. I ten garnitur to są spodnie z gumką, które są bardzo wygodne. To są takie, widzicie, dzwony, nic do nich nie przylega, rabuś mi się nie przykleja do tych spodni, ładnie leżą, nie trzeba ich prawdopodobnie prasować nawet, albo niewiele prasować, bo właśnie to jest taki materiał i mają super rozcięcia te spodnie od kolan w dół. Bardzo mi się spodobał ten garnitur, on się przepięknie układa do ciała. Jakoś tak, wiecie co, tak wygląda, jakby był na Was szyty. Mam rozmiar SK, 36 europejskie. I marynarka po prostu czarna. Czarne rzeczy się trudniej pokazuje, ale mam nadzieję, że widzicie. Takie po prostu rękawek, guziki czarne. Na ile jest tych guzików? Na dwa guziczki. Kolejna rzecz to będzie rzecz dla Lileczki też, którą widzieliście, pytaliście i na Instagramie, i pytaliście pod filmem. Co to jest za piękna sukienka i skąd ją Lila ma? No powiem Wam, że sukienka jest przepiękna. Po prostu ile ona ma tu warstw pod spodem? Zaraz Wam powiem. Jest jedna warstwa tiulu, druga warstwa, trzecia warstwa, moi drodzy, i czwarta. Więc zobaczcie, mówi się, że SHEIN niektóre rzeczy może mieć słabszej jakości, ale ja Wam powtarzałam już wiele razy, że jeśli kupujecie rzeczy trochę droższe z SHEIN, nie te najtańsze, to naprawdę czasami wow. Naprawdę jest to lepsze niż sieciówkowe. Niektóre rzeczy są lepsze, dużo lepsze. Jest to sukienka na 1,50 m. Jest piękna, po prostu. Samo to, że ten dół się tak rozszerza, nic nie prześwituje, ma przepiękne gwiazdki. Możliwe, że te brokatowe odrobinę się spiorą z czasem, ale to jest normalne. Tu ma taki pasek srebrny z cyrkonii, tak jakby. To jest miękki taki, wiecie, pluszek, jak widzicie. O, dokładnie tak. Z tyłu jest nasuwaczek, jest też z tyłu wiązana. Przepiękna jest ta sukienka. Jeszcze cofnę tak, żebyście mogli zobaczyć. Oczywiście zawsze w opisie, jeśli pokazuję Wam rzeczy z SHEIN, macie i linki do tych rzeczy i ode mnie zniżkę zawsze na to samo hasło, także możecie nawet jak nie pokazuję tych rzeczy, to też próbować sobie użyć zniżkę czasami, cofnąć się do filmów z SHEIN, bo ona powinna działać. Zawsze piszę też w opisie, do kiedy dana zniżka działa. Także ta sukienka Lila była w niej w Wigilię, nie mogła się powstrzymać, jak ją zobaczyła. Kolejna rzecz to jest rzecz, którą chciałam nawet założyć na Wigilię też, jak ją zobaczyłam, ale ona jednak jest bardziej sylwestrowa. Zaraz zobaczycie, to jest sukienka.
To miała być sukienka taka złota, rose gold, coś w tym stylu. I ona miała być tutaj z takimi właśnie marszczeniami, ale z tyłu jest krótsza, widzicie? Przez to, że tutaj jest miejsce na te marszczenia. No to jest taka typowa sukienka na suwak z tyłu, tutaj taki ma półgolfik, rękawy są no takie normalne, ładnie są wykończone. Oczywiście jest ona dla mnie odrobinę z tyłu przykrótka, to Wam od razu mówię, więc jeśli macie mniej niż 1,67 m wzrostu, będziecie się w niej czuli komfortowo, a jeśli macie więcej niż ja, to odradzam kupno, ponieważ ja mam ją no już tak na granicy bym powiedziała. Wolałabym w niej stać niż przychylać się cokolwiek, wiecie, nawet podając gościom na przykład na imprezie. Także tak ona wygląda, jest to taka miniówka i do tego jest tak jakby widzicie taka bluzka szersza. Fajnie, bo w niej można też zjeść coś, nie widać tak brzuszka i one są w różnych kolorach z tego co widziałam. Ja zaraz przymierzę, pokażę Wam przebitkę, żebyście też mogli zobaczyć ją na mnie. Ja ją mam w rozmiarze, już Wam mówię. Wydaje mi się, że SK, ale wiecie co, ja nie widzę tutaj rozmiaru. O, jest tutaj, przepraszam. SK, europejskie 36. I tutaj będzie teraz bardzo dużo, moi drodzy, dresów. Teraz Wam pokażę dres dla Lilusi. Bardzo mi się spodobał, postawiłam na wszystkie dresy, wiecie, że ja dresy bardzo lubię. Tym razem typowo takie dresy swetrowe, o, w ten sposób. I tutaj mamy sweterek dla Lili w przepięknym takim musztardowo-brązowym kolorze, zobaczcie. Rękawki są takie rozszerzane, to jest taki crop top troszeczkę ten sweterek, ma piękny wzór też. Są spodnie, te spodnie są tak grube, że szok. Są rozszerzane nogawki, to jest po prostu tak mięsisty, porządny materiał, jest gruby pas wszyty, piękny jest ten dres i tu jest rozmiar na 150 też. Także można sobie, wiecie, bez problemu znaleźć na stronie, bo te dresy są. Nie było ich w innych kolorach, tylko właśnie w tym, z tego co pamiętam. Piękny. Jeszcze jak ktoś sobie skorzysta ze zniżki, a chyba mam 20% zniżki, no to naprawdę można już kupić w dobrej cenie ten dres, bo on na pewno kosztował ponad 100 zł. Chociaż te ceny się, słuchajcie, zmieniają. Kolejna rzecz to będzie też dres, też swetrowy dla mnie. I tutaj, tu jest akurat minus, bo te spodnie dresowe się strasznie rozszerzają. Tam było zalecone na stronie kupienie w rozmiarze L, że L odpowiada S, czyli ósemce. A powiem Wam, że według mnie one są większe i jedynie co długość mają dla mnie ok, ale są bardzo szerokie. No i powiem Wam, że wygodne, oczywiście cieplutkie, szare, grafitowe, mają pasek spoko, ale ten sweter jest na mnie stanowczo za duży. Zaraz go obrócę, bo ja go nosiłam. Muszę Wam powiedzieć, święta sobie zakładałam. I ten sweter ma taką wadę właśnie, że jest mega wielki i trochę mi się zaciąga. To jest taki materiał, który Wam się będzie zaciągał. Też przymierzę, ale ogólnie tego bym aż tak bardzo nie polecała ze względu na to, że jest to bardzo duże i takie zaciągające, mniej mięsiste niż na przykład ten Lili. Ten Lili jest świetny.
I kolejny dres, moi drodzy, to będzie dres fioletowy, swetrowy, ale taki bardziej moherowy bym powiedziała, tak jak moherowe bereciki. To są takie fioletowe, przepiękny kolor spodnie. Tutaj tak samo gumka. Mogłyby być dłuższe te spodnie, bo ja lubię, jak one się zatrzymują na butach, a one są trochę krótsze, więc raczej nie założę ich, wiecie, do Adidasów, no bo nie wiem, czy nie będą za krótkie, ale po prostu takie swetrowe, fajne spodnie i do tego jest bardzo ładna bluza. Nawet samą tą bluzę można założyć. Ona ma taki asymetryczny dół, widzicie, krótsza i dłuższa strona, takie wycięcie. To jest rozmiar S-ka. Jest to na mnie dobre, także naprawdę bardzo fajny dres. Ja uwielbiam komplety z Sheina, bo macie dwie rzeczy, jak Wam nawet jedna nie podpasuje czy coś, to jeszcze zostaje Wam druga i bardziej się to opłaca. I jeszcze zostały dwie rzeczy, płaszczyk dla Lili i dres swetrowy, który przechwyciła Matylda. To jest płaszcz, taki misiowy, ja sama mam taki, tylko że długi i on jest dla Lileczki. Wow, jak to w ogóle wygląda, muszę Wam pokazać. Jest na guziczki, ma kieszonki. Fajnie Lila w nim wygląda, bo go zakładała już, muszę Wam powiedzieć. Nawet już zdążyła go pobrudzić i muszę go wyprać, bo już z tyłu jest pobrudzony, widzicie? To jest taki szerszy płaszczyk, ale długi. I tak wygląda jego materiał. Jest przepiękny. On jest w rozmiarze 1,40 m, na 10 lat jest to ocenione. Także tyle, ile Lila właściwie ma lat. Także tak wygląda ten piękny płaszczyk, cieplutki, zimowy, jaśniutki. I mam tutaj ten dres. Ten dres jest też bardzo ładnie wykonany, swetrowy, bo słuchajcie, zobaczcie, jakie to są piękne spodnie. Widziałam podobne chyba w H&M-ie. I te spodnie są, jak widzicie, w taki piękny wzorek. Tak samo gumka, szerokie, wygodne dresy i do tego ten sweterek jest bardzo ładny. Dla mnie odrobinę za krótki, tak jak i poprzednie te spodnie są, ale to nie znaczy, że ja nie mogę w tym chodzić, słuchajcie, po domu. Mogę, tylko wolałabym, żeby były dłuższe i po prostu taki crop top. I to są wszystkie rzeczy z Sheina. A ja idę teraz zrobić sobie kawę. Planujemy dzisiaj z dzieciakami w coś zagrać. I też mamy w planach zamówić pizzę, także obżarstwa poświątecznego ciąg dalszy, bo wiecie, niby już nie jemy świątecznych rzeczy, ale nadal. No, nadal wejdzie pizza. I widzę, że poprawiła się pogoda, świeci teraz na mnie słońce, wcześniej było za ciemno, teraz jest już za jasno, więc liczę na poprawę pogody, bo chciałabym z dzieciakami iść na spacer.
Idziemy do kasy. Mamy lodę, mamy wodę gazowaną. Idziemy. Wróciliśmy z dzieciakami ze spaceru. To był bardzo fajny spacer, ale strasznie wiało i zimno było dzieciakom, jak już wracaliśmy, narzekały mi trochę. Kupiliśmy jakieś tam lody, więc będą szejki wieczorem zrobimy i spa. A teraz zamówiłam pizzę, dogadaliśmy się jakie smaki, nie było łatwo się dogadać, bo każdy w sumie chciał co innego. Jedna osoba z tuńczykiem, jedna barbecue, jedna pepperoni i margarita jeszcze nawet była. Także w końcu wzięliśmy nowość, której nikt nie jadł, a drugą pepperoni, bo to już jest taka sprawdzona dosyć pizza. I zamówiliśmy w Dominosie. Ma być za około 40 minut, czyli tak wiecie, była wcześniej zupa przed spacerem, a drugie danie dzisiaj będzie pizza, czyli szaleństwo. I przyszła pizza, zaraz wołam dzieciaki. Zaraz Wam pokażę jaka. Wzięliśmy kolesława, dodatkowy sos, ale w Dominosie i tak są sosy. Zobaczcie, taka. I taka. Dzieciaki, pizza! <laughs>
Pizza.
A każdy z radością. Zobaczymy, jak następni przyjdą, nie?
Yes, party!
O, jaki wjazd! I Mati, brawo! <laughs> Widać, że na pizzę to każdy idzie inaczej, nie? Hejka, kochani, wieczorową porą. Zaraz wołam dzieciaki i robimy spa. Mieliśmy dla Was coś nagrać, ale nie udało się, bo jest tak już ciemno popołudniami, kiedy my mamy chwilę wolną, że po prostu się to nie uda. Szkoda. Ale zrobimy sobie spa. O, zegarek mi się w ogóle odpiął. Się nie mogę też doczekać. Chcę ukroić jakieś owocki, no bo wiecie, pizza ciężka i tak dalej, no to już trochę słabo, więc stwierdziłam, że zrobię zaraz jakieś owoce. Pewnie gorąca czekolada jeszcze wpadnie, no bo też dzieciaki miały sobie wcześniej ją robić, ale chyba zmieniły zdanie. I jeszcze cieszę się choineczką, ale ładnie wygląda teraz. <laughs> Nawet nieźle. I nie wiem co więcej. Ja jeszcze chciałabym może usiąść i dzisiaj zmontować jakiś film. Nie wiem, czy mi się uda. Zobaczymy, jak to się, wiecie, poukłada. Rabuś jak sobie słodko śpi, jeszcze Wam pokażę. To jest taki gostek, zobaczcie. Och jej, puchaczu mój kochany, puchaczu mój. Zobaczcie, jak mu przeszkadzam. Słodziaczek mój. No dobra, moi drodzy, wołam dzieciaki i zaczynamy spa. Jak robisz szejki?
No, daję lody właśnie w blendera z trochę mlekiem i
Do blendera? Powinny być kostki lodu, ale chyba nie mamy.
no nie mamy raczej.
Zobaczę. Ale mamy polewę, którą dzisiaj kupiliśmy. Nie wiem, czy będziecie chcieli.
To się daje na te kubki.
Czy? No. Janek, może się jednak zdecyduj, co? No.
Jaś. Chcesz? Pyszne.
<laughs>
Chcesz jać? Czy nie?
Bardzo tak.
Jednak skusił się.
Dobra.
Tylko musi to otworzyć jakoś. Też na boki, a nie na górę?
No, do środka.
Też na górę, ale do środka.
A, na dół? Później.
Nie, tutaj tak na boki.
Nie, takie dekoracyjne bardziej.
Aha, dobra. Jeszcze jedna szklanka. Jeszcze jedna szklanka, bo Janek też...
Mama, nie, są.
Nie, są trzy.
Jest cztery.
Aha, to przysuńcie tutaj bliżej, tą czwartą. I dobra. Mati, tylko żeby to dało radę zblendować, wiesz? Ta ilość, wiesz. Mamy mleko, mamy lody i mamy trochę lodu. I co, teraz już zamykamy do... Ej, a gdzie jest ten do blendowania? Nie możemy znaleźć ostrza do blendera, więc robimy w pojemniku do robienia cebuli.
To jest do sałatek, wiesz?
Wiem. I Lila, teraz trzymaj mocno. <laughs> Żeby ci się nie otworzyło, właśnie. Matyś, poczekaj.
Chciałam spróbować.
Dobra. Ej, to jest niezłe. To jest shake.
To jest shake.
To jest shake. O. Chcę wam równo dać.
You put yours in front of mine. Yes.
Jeszcze? Gdzie brakuje jeszcze?
Me! Ja mam najmniej! Ja mam najmniej!
Oj.
Ty najwięcej wypiłaś. Ja mam najmniej.
Ja mam teraz najmniej.
Ja nie mam w ogóle. Tylko tam to jest bardziej z lodem to jak się kupuje.